Wszystkim! Dzisiaj chciałabym pokazać nową aktualizację w Avatar World. I jeszcze mam nowe nowości o moim serialu. W moim serialu o pieskach pojawi się nowy piesek. Na razie nie będę mówiła jego imienia. A teraz pokażę dla Was, jak ustroiłam nowy domek. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was bardzo pożyteczny i się spodoba. Zaczynamy! Przeprowadziłam się do tego domku na zawsze, ale jeszcze nie zebrałam wszystkich rzeczy. Tutaj przy wejściu postawiłam swoją kanapę. A tutaj jest transporter dla piesków. Tu włożyłam wszystkie moje nowe rzeczy z giftów. Tutaj mam mega duży salon. A tutaj kuchnię. Ta kuchnia też jest nowa i całkowicie darmowa. A tutaj mam drugie piętro. Postawiłam już tutaj sobie nową toaletkę. Prawda ładna? No a tutaj mam wielki widok na całe miasto. Tutaj jest moja sypialnia. To jest taki wielki leżak dla piesków. Tak, łóżko wzięłam z Kawaii House Maker. I jeszcze też nowy leżak dla nowego pieska. A tutaj już mam łazienkę, którą też wzięłam z Kawaii House Maker. A to miejsce do odpoczynku. Tak, chciałabym Wam też pokazać nową funkcję w grze. Skąd wzięłam te wszystkie piżamy. Popatrzcie, mam tutaj całkowicie darmowe prezenty w grze. To już dzisiaj te odebrałam. No a to ten mój nowy psiaczek. Tak, i jeszcze w grze pojawiła się nowa funkcja ze słonkiem. Mamy zachód słońca. I te zniknęło tamte fajne słoneczko kociakowe. Bardzo go kochałam. No i na tym kończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Papatki!